Witam Was na kanale Beauty News. W tym odcinku omówimy takie tematy jak influencerka chce pomagać pokrzywdzonym przez Okuniewską, Trąba ma nową dziewczynę, chłopak Wiktorii Jaroniewskiej na Narodowym za Szeligę, Marcin Dubiel wyda książkę, Wardęga broni Wersow, BOXDEL wyzywał Olciak dziewięćdziesiąt trzy. Zaczniemy od newsa dotyczącego Klaudii Ciekawiej oraz Asi Okuniewskiej. Jak być może wiecie, Okuniewska, znana głównie dzięki podcastowi Ja i moje przyjaciółki idiotki, postanowiła niedawno zacząć pozywać wszystkie osoby, które ją jej zdaniem hejtują. Powodem było to, że według kobiety ludzie pozwalali sobie na zbyt wiele w kontekście jej związku z partnerką, a ona nie ma zamiaru na to przyzwalać. Jednak jak mogliśmy się dowiedzieć, oprócz hejterów Okuniewska pozwała również wiele niewinnych osób, które po prostu wyrażały swoje zdanie w komentarzach pod jej materiałami. Z tego też powodu Klaudia postanowiła ową sprawę nagłośnić, zwracając uwagę na to, że influencerzy nie powinni mieć prawa do tego, aby pociągać do jakiejkolwiek odpowiedzialności karnej ludzi, którzy jedynie podzielili się swoją konstruktywną krytyką w jej kierunku. Klaudia poprosiła, aby zgłaszały się do niej wszystkie osoby, których to dotknęło, ponieważ zależy jej na tym, aby jak najbardziej nagłośnić owy temat. Trąba oraz Marcysia spotykali się ze sobą kilka lat, natomiast w zeszłoroczne walentynki chłopak postanowił się jej oświadczyć. Jednak jak dowiedzieliśmy się kilka miesięcy temu, parze nie udało się nawet świętować pierwszej rocznicy zaręczyn, ponieważ w zbliżonym czasie doszło między nimi do rozstania, które przed oficjalnym ogłoszeniem odkryli standardowo detektywi z TikToka. Natomiast w wydanym przez parę oświadczeniu zarówno Marcysia, jak i Trąba przyznali, że faktycznie podjęli decyzję o rozstaniu, jednak proszą o uszanowanie ich prywatności, ponieważ nie chcą dzielić się szczegółami. Trąba dodatkowo życzył Marcysi wszystkiego dobrego i podziękował jej za ostatnie lata, które razem spędzili. Natomiast jakiś czas temu ludzie odkryli, że Marcysia najprawdopodobniej spotyka się już z kimś innym, a konkretniej z pewnym tatuażystą z Warszawy o pseudonimie Manki Tatuaże. Jednak wszystko wskazuje na to, że Trąba również zaczyna układać sobie życie z kimś innym, ponieważ na wczorajszej gali Fame M M A, która odbyła się na Stadionie Narodowym, chłopak pojawił się z pewną tajemniczą dziewczyną. Nie pozostaje więc chyba nic innego, jak życzyć im szczęścia i wytrwałości. Jak pewnie doskonale wiecie, w dniu wczorajszym jeden z zawodników Fame M M A, Szeliga, postanowił zrezygnować z wzięcia udziału w walce na Narodowym, ponieważ poczuł się bardzo dotknięty zachowaniem Boxdela. Jeśli ktoś jednak nie wie, o co chodzi, to szybko wyjaśnię, że w ostatnim dodanym przez Wardęgę filmie Leśny Druid wstawił nagranie, na którym Boxdel rozmawia przez telefon z Szeligą oraz jego partnerką, a następnie wycisza się i wyzywa ją od dziwek.
Stadion Narodowy to było moje marzenie i bez względu jakby na mój stan zdrowia zrobiłbym wszystko, żeby na nim zawalczyć. Eee, do wczoraj. Do wczoraj. To jest moje marzenie. Ale w momencie, kiedy dzieją się takie rzeczy, marzenia trzeba odłożyć na bok, bo Na, naprzeciw wychodzi honor, łzy mojej kobiety, mój honor.
I pomimo, że ludzie raczej nie przepadają za Szeligą, tak tym razem mężczyzna dostał ogromne poparcie ze strony internautów, którzy przyznali, że ten zachował się honorowo i nie pozwolił sobą pomiatać, co bardzo szanują. Oczywiście w takiej sytuacji Fame nie mógł sobie pozwolić na całkowite odwołanie walki, dlatego też na zastępstwo wszedł chłopak Wiktorii Jaroniewskiej, Karpi. I jak można było zauważyć po wpisach Wiktorii, dziewczyna była bardzo dumna ze swojego chłopaka, jednak nie podzielali tego internauci, którzy pisali do Jaroniewskiej, że ta bardziej powinna się wstydzić tego, niż to udostępniać, ponieważ wspieranie federacji należącej do Boxdela nie jest ich zdaniem niczym, czym mogliby się pochwalić. Dajcie znać w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Marcin Dubiel to postać, która jest wręcz nienawidzona przez znacznie większą część internautów. Zapewne duży wpływ miał na to fakt, że chłopak po wybuchu Pandory za wszelką cenę chciał wrócić do łask, przez co pogrążał się jeszcze bardziej, choćby wstawiając film, którym wystawił niejako na pośmiewisko swoją rodzinę, a w szczególności mamę.
Dzieci małe są i będą z tym żyć. I ja mam ochotę, rozumiesz?
Przykro mi.
Nie, to nie ma ci być przykro.
Ale ty nie jesteś w stanie nic zrobić.
Jestem, jestem, jestem.
Nie jesteś. Nie jesteś.
Ale mogę zrobić minimum, rozumiesz?
I tak zawsze będzie za mało. Musisz to zrozumieć.
Nie.
No i cóż, mimo to Dubiel nie odpuszcza i nadal bardzo chce wrócić do internetu, o czym świadczy choćby fakt, że w dniu wczorajszym pojawił się w jednym z tak zwanych pokoi na Twitterze, gdzie zdradził, że od dawna pracuje nad książką, w której zdradził wiele szczegółów z branży influ i jest pewny, że nie jedna osoba, gdyby się dowiedziała, co tam jest, to chciałaby się go pozbyć.
Dosłownie, w sensie jakby...
A, a co miałeś opisywać w książce?
Proszę?
Co, co, co miało być w tej książce?
To jest mo- moje życie bez cenzury, ale yy, ze wszystkimi możliwymi nazwiskami i historiami, które miały miejsce. I <laughs> podejrzewam, że ktoś to pewnie by mi nie chciał odjechać po tej książce. Na pewno by się znalazły takie osoby.
A było w tej,
Natomiast no yy, po prostu nie... Popatrz, no, po prostu...
było w tej książce na przykład jakiś afterkiss, ćpał, koks?
Stary, to, to jakby to, to jest najmniejsza rzecz tam.
No właśnie, pokój dwa dwa dwa, kurwa.
Tam jest wszystko, od strzelania, ćpania.
Ale to jaki miałeś cel jakby tworząc tą książkę, gdy ty miałeś wtedy jakby nawet chyba w porządku wizerunek i, e, i chyba współpracę pewnie na pewno jakieś miałeś i walki.
Mhm. Mhm.
Jaki był cel wtedy? E, e,
Wiesz co, ten cel się zmieniał na przestrzeni czasu,
Marcin dodał również, że pracuje teraz nad dopisaniem ostatniego rozdziału i być może kiedyś dojdzie do tego, że książka zostanie opublikowana.
ale generalnie to mogę ci powiedzieć, jaki na przykład teraz, bo ja zacząłem tylko, dopisuję pewien rozdział po prostu tej książki. E, natomiast ja, ja bym, ja bym chciał, żeby ktoś kiedyś y, mógł, mógł przeczytać tą historię i sobie uświadomić, że ten świat to, to nie jest taki, jaki się po prostu ludziom wydaje, nie?
W dniu wczorajszym Wardęga postanowił odpalić live'a, którego oglądało naprawdę sporo osób, ponieważ w kulminacyjnym momencie znalazło się tam ponad sześćdziesiąt tysięcy widzów. Podczas niego Wardęga poruszał bardzo dużo ciekawych tematów, między innymi opowiedział, jak zarówno Boxdel, jak i Ferrari proponowali mu założenie agencji OnlyFans, w której chcieli podpisać Fagatę. Jednak Wardęga nie wyraził chęci brania udziału w owym projekcie, ponieważ uznał za podejrzane to, że w momencie, w którym był już skłócony z Fagatą, oboje zachęcali go podpisaniem w agencji właśnie jej.
A na przykład oferował mi Boxdel, żebyśmy zrobili agencję OnlyFans. I oferował mi to, i ja właśnie uważam, że to już mogła być jakaś pułapka. Oferował mi to w tym, bym musiał sprawdzić. Wydaje mi się, że w lutym, na pewno w lutym mi złożył taką propozycję. I yy, złożył mi tą, tą samą propozycję też Ferrari. I uważam, że to była pułapka, bo Ferrari tak gadał, gadał i w pewnym momencie zagadał, yy, że o, Fagatę byśmy wzięli też do tej agencji OnlyFans. I ja Boxdelowi odmówiłem, Ferrariemu też odmówiłem, ale to, że on w ogóle zaproponował Fagatę, to od razu pomyślałem, oho, na pewno jestem nagrywany. Jak powiedział, że no okej, to już będzie, o kurwa, ja pierdolę, coś tam ten, nie, że...
Oprócz tego Sylwester postanowił się również wypowiedzieć na temat Wersow, o której w ostatnim czasie jest naprawdę głośno. YouTuber, co ciekawe, postanowił bronić dziewczynę i doradził jej, aby ta w końcu zaczęła wierzyć w swoją wartość oraz przestała przejmować się komentarzami wszystkich ludzi wokół, włącznie z Frizem.
Wersow, mam tylko taką radę. Wiesz, kim jesteś, jesteś już dziesięć lat na YouTubie, znaczy może nie dziesięć, ale jesteś długo, zaakceptuj siebie, nie? Zaakceptuj siebie. Bo im więcej tych operacji, to to później będzie trzeba ciągle trochę zmieniać, bo nie, twarz się dziwnie chyba starzeje, jak jest dużo tych operacji. Tak mi się wydaje.
Jedyne, z czym skrytykował dziewczynę, a właściwie bardziej ją pouczył, zwracając uwagę na to, że ta powinna zaprzestać stosowania takiej ilości zabiegów upiększających, ponieważ w przyszłości może ucierpieć na tym ich córka, która chcąc dążyć do wyglądu, jaki prezentuje jej mama, będzie zmuszona również do robienia sobie takich zabiegów.
Ale też się zastanawiam, jak ten dzieciak ich. Bo wiecie, ten dzieciak zacznie do... Bo może ja zaskoczę Wersow i Friza, ale jeżeli Wersow sobie zrobiła operacji dużo przed ciążą, to to się nie, nie zupdate'uje na dzieciaka i tak. Że jakby dalej to są te same geny, z którymi się urodziła Wersow. To nie jest tak, że jak sobie powiększyła biust przed ciążą, to na przykład dzieciak będzie, jak dorośnie, też już miał, yy, będzie, no i będzie inaczej wyglądał, nie?
I nagle ten dzieciak, jak dorośnie, to powie, kurde, ja wyglądam w ogóle inaczej niż mama. I ja chcę wyglądać tak jak mama. Być taka piękna jak mama. I taka idealna jak mama. I ten dzieciak też zacznie od razu iść w te jakieś zabiegi i y, poprawianie się, nie?
Również w dniu wczorajszym Wardęga podzielił się na swoim kanale nadawczym rozmową z Boxdelem na temat Olciak dziewięćdziesiąt trzy. Jeśli jednak ktoś nie wie, kim jest wspomniana dziewczyna, to wyjaśnię, że jest to pierwsza z dziewczyn, która zdecydowała się wypowiedzieć na temat nieodpowiednich wiadomości Stewarta do nieletnich, ujawniając je w wywiadzie z Kubą Wątorem. Oprócz tego Ola wyznała w tym wywiadzie, że była kiedyś bardzo zakochana w pewnym znanym influencerze, który po otrzymaniu jej intymnych zdjęć rozesłał je wszystkim znajomym, przez co miała wtedy próbę samobójczą. Dodatkowo to właśnie Ola podzieliła się z Konopskim swoimi wiadomościami z Baronem, jednak w ostateczności postanowiła się wycofać, a następnie nagrać film właśnie z Michałem, w którym zmieniła swoją narrację o sto osiemdziesiąt stopni, stwierdzając, że Boxdel nic złego tak naprawdę jej nie zrobił, a ponadto ma z nim więcej pozytywnych wspomnień aniżeli tych złych. Oprócz tego, jak mogliśmy się potem dowiedzieć, dziewczyna mieszkała u niego jakiś czas, a nawet Boxdel kupił jej kartę graficzną, która rzekomo nie miała być próbą przekupstwa, a jedynie miłą przysługą. Jednak jak widać, wszystko to było grą ze strony Boxdela, ponieważ tak jak mówiłam na początku newsa, Wardęga podzielił się szokującym nagraniem, na którym Michał stwierdza, że Ola jest pojebana oraz psychiczna.
To, że Olciak jest specyficzną osobą, to zauważyłem.
No jest pojebana po prostu. Wiesz, co ona, stary, robiła, jak ten, jak wyszedł ten film? Ona pat, patrzy w telefon i mówi: sześć k follow dostałam, zobacz, dostaję followy. Jest psychiczna, stary.
A na dzisiaj to będzie już wszystko. Zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.